Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Pali się?
Co jest?
Jest ciemno! A, a, moje plecy! A, co jest z tymi materacami? Są wypchane kamieniami?
Może i wypchałem materac Duncana kamieniami, a może i nie. No dobra, <laughs> przyznaję się bez bicia.
Spójrz na tych gostków, Bert. Banda neandertalczyków.
Dzień dobry, ludzie! A może raczej dobry środek nocy? Mam nadzieję, że jesteście wypoczęci i gotowi, żeby wyruszyć tam, gdzie dotarło niewielu mężczyzn i jeszcze mniej kobiet.
Zaraz, zaraz. Mógłbym przysiąc, że film o jaskiniowcach już był.
Tak, Harold, ale musimy ponownie wykorzystać kostiumy, bo moje astronomiczne wynagrodzenie stanowi e, jakieś dziewięćdziesiąt siedem procent budżetu programu.
No, ziom, ale jest środek nocy. A ja właśnie miałem cudowny sen o ogromniastej, pysznej pizzy.
Sorki, Owen. Niestety, nasze dzisiejsze zajęcia muszą się zaczynać o świcie, by z prędkością światła osiągnąć cel!
O, już rozumiem! Będziemy kręcić film o kosmosie.
Jak na to wpadłaś, geniuszu?
Uważam, że odłączanie się od chłopaków i stworzenie sojuszu dziewczyn z Courtney bardzo się opłaca. No bo słyszeliście ją, nie? Nazwała mnie geniuszem. O, ale mnie to kręci! Uwielbiam science fiction!
Prawdziwe science fiction to ten twój nieszczęsny, wymyślony chłopak. Jakie to nadałaś mu imię? Brainy?
Nie, Brady. I on istnieje naprawdę.
Słuchajcie, kosmonauci, wkrótce staniecie twarzą w twarz z wyzwaniami nie z tej ziemi, ale najpierw mam dla was pewną wyjątkową niespodziankę. Do każdego z was dotarła niewielka przesyłka nadana w odległym świecie, który zapewne wydaje się wam obcą planetą.
Uuu, co dostałem? <laughs> Co to jest? Nagrodę dla najwspanialszego kolegi?
Pokaż mi to. Przyznawana najbardziej przyjaznemu, uczciwemu uczniowi, który zawsze stawia innych przed sobą.
Przepraszam!
A jemu co się stało?
Zapytałbyś raczej, czemu ja tego nie dostałam.
Od kiedy Chris powrócił do kwestii intrygi i nastraszył mnie, że nie dostanę kasy, czuję, że żyję w kłamstwie. Bo faktycznie żyję. Sabotowanie przyjaciół jest takie obrzydliwe. Ale moja rodzina potrzebuje forsy. Mam gazy lękowe.
Prezent od Brady'ego!
Akurat.
Moje nunchako, ale czad.
Co dostałaś?
To... Daj mi minutę. Kiedy prowadziłam grupę dyskusyjną, koleżanka wypięła się na mnie podczas debaty roku, bo uznała, że z nią nie współpracuję. Ale dałam sobie radę bez niej. Łysoci Britney Reed? Ta fotka to memento. Jeśli chcesz zrobić coś dobrze, to zrób to sama!
Obleś!
Ziom, ktoś ci przysłał pieska?
Nie żadnego pieska, tylko tarantulę! <laughs> Kocham cię, Oblesiu. Mua. Mój pajączku.
Czy tarantule nie należą do najbardziej niebezpiecznych pająków na świecie?
Dziabią tylko wtedy, kiedy przestraszą się głośnych dźwięków.
Niemożliwe!
Aaaa! Zabierz go! Zabierz go! Zabierz go!
Obleś, zostaw! Brzydki pajączek, puść!
Au, au, au!
Ej, patrzcie! Brady przysłał mi piękny pierścionek! Niewiarygodne, co?
No.
Zupełnie nieprawdopodobne.
Zaraz, to cukrowy pierścionek.
Ktoś wspominał o cukrze?
Myślałem, że twój chłopak jest modelem. Podobno modele są dziani.
Brady mówi, że to słodki pierścionek dla jego słodkiej ukochanej.
Mnie to wygląda na prezent pożegnalny.
Gdyby był agrestowy, to może Courtney miałaby rację, ale jest wiśniowy. A przecież nie od dziś wiadomo, że wiśnia to symbol miłości.
No dobra, już czas wyruszyć ku wielkiej niewiadomej. Jak pewnie wiecie, dobry film o kosmosie ma trzy charakterystyczne cechy. Pierwsza? Brak grawitacji to zupełny odjazd. Druga? Siły grawitacji są zabójcze. I trzecia? W kosmosie nic się nie marnuje. Nawet produkty przemiany materii.
Fu!
Super!
Tak oto przechodzimy do pierwszego wyzwania. Za dziesięć minut zaczniecie przejażdżkę z dreszczykiem.
Co? Czy on powiedział z dreszczykiem?
Aby osiągnąć zerową grawitację, należy latać odrzutowcem po paraboli z pionowymi podejściami i jeszcze ostrzejszymi spadkami. Ale biorąc pod uwagę ceny paliwa, wykonamy symulację na prowizorycznym promie kosmicznym, który osiągnie prędkość potrzebną do utrzymania was w ciągłym stanie nieważkości.
Um, wspominałem, że mam lęk wysokości i spadania. Czy wzniesienie się na dużą wysokość kończy się spadaniem?
Czy ta kupa złomu jest bezpieczna?
Pierwsze kosmiczne wyzwanie polega na spędzeniu reszty nocy na promie i próbie wyspania się w stanie nieważkości.
To chyba nie jest takie trudne.
Złapcie się czegoś, co jest solidnie przyśrubowane, bo zaraz zacznę odliczanie.
Tak!
Odliczanie, nie śniadanie.
O.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odpalamy!
Ja nie chcę umierać! Ja nie chcę umierać! Ja nie chcę umierać! E? E? Ale... Odjazd!
Uwaga, astronauci! Czeka was długa noc! Lepiej się prześpijcie! Jeśli zdołacie. <laughs>
Duncan, oddasz mi poduszkę? Bo moja dokądś poleciała.
Nie da się zrobić, mała. Oddałem ją Oblesiowi. Brak grawitacji źle na niego wpływa.
Co, mam grać drugie skrzypce przy jakiejś głupiej tarantuli? Ugh! Jak ja nie cierpię tego włochatego stworzenia! Jego wstrętnego pająka też.
E? E? O, e? Kurczę, ty to masz dobrze, Beth. Swoje żarełko nosisz na palcu, więc wcale nie musisz się za nim uganiać.
To tylko jedna z całej masy zalet bycia w związku.
Słuchaj, um, będziesz to jadła?
Popełniasz wielki błąd, ograniczając się do jednego faceta. Po co się wiązać? Możesz skakać z kwiatka na kwiatek. Jak mła.
Rany Julek! Harold zakochał się we mnie na zabój! Ogromna jest moc pierścionka na palcu. Faceci zawsze chcą tego, czego nie mogą mieć.
Tutaj Houston, a wy macie problem. Uderzyła w was asteroida i wasz system sterujący przestał działać.
Co my zrobimy? Co my zrobimy?
Widziałem coś podobnego w Ocalić Kosmos trzy. Musimy przejść na ręczne sterowanie systemem nawigacyjnym.
Szybko! Niech ktoś łapie się za joystick!
Ua, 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 ała, ua.
Doskonale, Harold!
Dobra robota!
O, potwór ze mnie! Jestem zły!
O-o! Zdaje się, że macie dziurę w kadłubie. <laughs> Zostało wam T minus dziesięć minut, żeby zatkać dziurę. W przeciwnym razie skończy się wam tlen.
Odwłok do góry, Oblesiu! Nie pozwolę ci zginąć!
Musimy zatkać tę dziurę! Szybko! Znajdźcie coś dużego, co będzie pasowało! Coś elastycznego!
Co? Dlaczego tak na mnie się gapicie?
Sojusz dziewczyn?
Sojusz dziewczyn! No co jest, Harold? Nie zaproponujesz pomocy przy wysiadaniu?
Nie miałem tego w planie.
Ależ on na mnie leci.
Spryciule zatkali dziurę dwiema poduszkami.
E, szefie, to nie są poduszki.
A, o, ten wiatr łaskocze! A, dmij wietrze, to fajne!
Brawo, dziewczyny! Wasza szybka reakcja uratowała grupę.
Tak! Pierwszy punkt dla Sojuszu Dziewczyn, co nie, Courtney?
Hurra dla nas!
A oto nagroda! Wyznaczycie kolejność, w której zawodnicy będą podchodzić?